Siema, ja jestem Kamila i dzisiaj oglądamy ósmy odcinek Kaiju number eight. Ja już chyba sobie co nieco zaspoilerowałam, bo tytuł odcinka to jest Witaj w siłach obronnych, czyli zgaduję, że wszystko pójdzie po naszej myśli. Że przyjmą Kafkę jako kaiju, w sensie ze świadomością, że jest kaiju, do tych sił obronnych. No jakoś się to rozwiąże, nie? No przecież no nie może go Hoshina zabić, nie? Ale no jest nieciekawie. Jest mega teraz stresująco. Zaczynajmy, nie? A, no i oczywiście możecie wesprzeć mnie na Tipply, byłoby mi mega miło. Link w opisie. Wow. Ach, wyzwolił tą siłę swoją, nie? Bez żadnych limiterów. Hoshina.
はち号は僕が。
Wow. Jak on w ogóle... Chciałabym tak wyglądać, nie? On ma sylwetkę taką zgrabną, ale taką zdrową. Nie wiem, jak to opisać, nie?
星名副隊長に。
Nie, please.
はあ、通ったな。
ダメだ、加減して しのげる相手じゃ。
Ale wiecie co? Wiedziałam, że Hoshina taki będzie. Taki niby uśmiechnięty i w ogóle, ale to ten, tą jego stronę, no to było oczywiste, że on taki będzie, nie? I przez to jest jeszcze bardziej creepy, nie? Że na co dzień taki nie jest. Aj, teraz jest poważny. Ale się rusza. Super animacja tak w ogóle. Wow. Wow.
攻撃が早すぎて硬質化が追いつかない。
A,
動きだけならさっきの人型よりずっと早い。
tu i tam go podetnie. Niedobrze.
初めてキコルの動きを見た時、とんで も ねえと思った。
Ale to jest w ogóle inny poziom, nie?
けどそれとも別の領域。これはもう人間の動きじゃね
Wow.
え。よ
Jak tu mu wyciął?
な んだこれ、見えない斬撃。
I rdzeń widać. O kurde, on też ma tak jakby rdzeń.
核 確認。
Ajajaj. Tam gdzie serce chyba, nie? Czy tutaj na środku, nie wiem. Klatki. Nie, tam gdzie serce. Z lewa strony.
いよいよ俺も人間じゃねえな。やってみて分かったけど、復元は体力の消 耗が 激しい。
No, coś za coś, nie?
だのはまずい。
おいおい、マジか。僕かなりマジでやってんねんけど。
A on nie chce cię zranić.
こいつおそらく、フォルティ以 上大怪 獣に分類 される個体や。
Przecież on nie chce zrobić krzywdy Hoshinie, nie? To jest najgorzej. To stawia w okropnej sytuacji Kafkę, bo on nie chce skrzywdzić Hoshiny, nie? On dosyć, że musi sprostać powalonemu tempu Hoshiny, to jeszcze nie może go zranić i musi siebie bronić, nie dać się zabić, nie?
となんや、さっきから感じる違和感は。
Że nie chce nie uderzyć, nie chce im zrobić krzywdy. Dobrze, że Hoshina jest spostrzegawczy, a nie wali na oślep.
ま あいい。
Ach! Shinomiya, wbiegnij tam i powiedz: no, to jest Kafka!
えない刃の
Niewidzialne miecze? O nie, po nodze. Masakra.
連撃をおとりにした。
かすみ打ち。
Cholera.
連撃
取った。歯が、歯が動かん。
Uuu, nice. Ach.
なかった。以上の威力。
Ale coś tam dostał, nie?
核を見た以上、ここを狙ってくる。
No, tylko ten ostrze. Ale patrzcie, gdyby Kafka chciał mu zrobić krzywdę, to już by rozwalił Hoshinę tym uderzeniem. Taka prawda, nie? Mam nadzieję, że Hoshina to ogarnie. Jezu, bardzo dobra walka. Ogarniesz to czy nie? Ja, że ten Kafka nic nie mówi, ja na jego miejscu bym od razu mówiła, nie? No bo już jest i tak przerypana sytuacja.
うわぁ、逃がした。
Ale facepalm! Zrypałeś, Hoshina.
報告。
Uciekł mi kaiju.
怪獣はち号。逃亡。
Może i lepiej, wiecie? Może i lepiej się to wszystko potoczyło. Przynajmniej ja się martwi, nie?
じゅうはち号、日々のカフカ。
あとは俺に任せろ。
Hm.
私はこのままあいつを信じていいのか。
Uuu, wątpliwości.
あ
A, teraz się pojawi. Oczywiście, że możesz mu ufać.
ただいま。
I wszystkie wątpliwości.
すまん、心配かけた。
あ、心配なんかしてないよりいっぱい言いたい こ とが。
Ach, on jest ledwo żywy. Masakra. Łap go.
あ、ちょ
悪い、逃がしちまった。お前を痛めつけたやつ。
Mm.
私は別にいいわよ。
Cute.
自分で殺すから。
Ta.
体でどこ行く気？
市川と井原がすげえ 怪我し たんだ。
O Boże, no ta. Aż zapomniałam przez tą całą walkę, nie?
あんたが行って何ができるのよ。
<laughs> No ta, w sumie.
きっと大丈夫よ。
Ale byli mocno poturbowani.
防衛隊は怪獣の修復力すら。
Kurde, ciekawe ile oni będą w ogóle niezdolni do służby, nie? Masakra.
心配しなさい。隊員に見つかった上、私が副隊長と接触したのバレてても不思議じゃないんだから。
No. Kurde, no nie wiem. Po czym mieliby to... Wys- Chociaż Hoshina miał już podejrzenia jakieś, nie? No, a myśli. Albo jest po prostu na siebie obrażony, nie?
珍しくへこんでいるな。
Jak taki obrażony dzieciak wyglądał, nie?
ああ、めっちゃダサいとこ見られた。
記念に収めておこう。
やめて！
それで強かったか？
おそらく大怪獣ですね。
Mega kaiju.
だとすれば福岡に出現したもの以来ご ねんぶりか。
Uuu. Ciekawe, kto rozwalił poprzedni. Oni?
この数ヶ月、はち号の犠牲者は出ていない。人を襲うタイプではなさそう。
Nawet ich broni.
そうだ、違和感。
He. Czy ty to już wiesz?
な ぜ はち号は僕を狙わず武器を砕いた。
Właśnie, właśnie!
戦闘中 か らずっと妙やった。
Czekałam na tą refleksję.
動きや反応、怪獣というより、むしろ人間と戦ってるような。
Mhm.
お前はひとまず休め。
O.
あとは引き継ぐ。
Zafiksował się.
あれ、怪獣は討伐するのみだ。
Ajajaj, ona ma trochę za bardzo...
そ の通りやな。
Ach, zamknięty umysł, nie?
隊長、副隊長。
声がでかいぞ、イカルが。
すみません。それが気になる情報が。
Że ich bronił, że ich bronił.
古橋、市川を襲ったのは試験会場に現れたものと同一の人型と思われるので、この怪獣が発見時、人間の姿をしていたと。
A. A. Kaiju numer osiem ich bronił. Ach. O, to ten. Hmm. Jakieś jego ziomki też kaiju?
おいおい、聞いてんのか？早くどけって。
A, random. Zabiję go.
あ？
Przypadkowy człowiek.
ちょ、なんだよ。おい、なんか言えよ。
A, no nie. Okropne. To jest dosłownie morderstwo, nie?
今回の事件を受けて防衛隊は試験会場及び相模原に現れた人型怪獣を長期討伐対象とみなし、コードネーム怪獣きゅう号と認定しました。
No. Uuu.
さて、どうや っ て殺そ
Czemu ja mneta?
試験会場や相模原で現れた人型怪獣を長期討伐対象。
うか、怪獣はち号。ああ、いかんいかん。また馴染むまで潜伏しない。
Aj, chwila, bo mam problemy z internetem. Bo mi kot przegryzł światłowód i ja korzystam z internetu, z telefonu, który sobie udostępniam, więc y, ja tutaj też cudów nie mogę niestety zrobić. Błagam, niech on zezna, że Kaiju numer osiem ich ratował. Cokolwiek, trzeba jakoś tą sytuację ogarnąć z Kafką.
目覚ましたわよ。
No elo.
よ、目覚めたか相棒。
O. Ej, właśnie, bo on chyba nie wiedział, czy, jaki, w jakim stanie jest Kafka, nie?
先輩、無事でよかった。
そりゃこっちのセリフだろ、バカ。
Lubię tą ekipę, tą trójkę, nie?
ありがとうございます。俺とイハル君を助けてくれて。
あ、
ん？
なんでおっさんに礼言うんだ。
Ja, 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 ja. Ciekawe, czy Haru to ogarnie. To było mega randomowe, nie? Ogólnie uwielbiam w tym anime ten taki humor, w sensie, że tu jest naprawdę fajnie akcja przeplatana z humorem. To jest, fajnie się to uzupełnia, nie? I tu jest taki fajny humor, uważam. W sensie na początku był taki trochę cringe'owy, absurdalny, ale czasem to jest okej, akceptowalne, nie?
助けてくれたのは怪獣はち号だ。
ほら、余獣の増殖期間に気づいたのはお
A.
うん、確かにそっか。
<laughs> Shinomiya szybko myśli.
ありがとな、おっさん。なんで助けてくれたんだろうな、あの怪獣。むちゃくちゃ強くてよ。きゅう号の頭パカーン飛ばしちまって、怪 獣なの にめっちゃカメラにも見せてやりたかったよ。
Oni mogą zrobić dużo dobrego. <laughs> To byłem ja!
って、なんでおっさんが照れてんの？
照れてる？こいつはもともとこんなバカ面してる。
No, ten różowy taki trochę nie ogar, nie? Tak, dobrze, że to był tylko Iharu. Rel, rel. Cute, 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 mega cute to było. Oni zrobili im ciasto z ich wizerunkami. Niech ktoś mi taki zrobi w stylu anime i żebym ja wyglądała jak z anime. Wow. Wow.
エーろくランク黒毛和牛霜降りコース。
そんなのあるの？
Nie ma.
一様が勘定されてる会で恥ずかしいものはお出しで。
リーズナブルなコースでって頼んだんだけど。
お代は通常通りでよろしいです。
ほんまにラッキー。
<laughs> Ten Hoshina.
あんた知らないで幹事任せたの？
え、うん。
対怪獣兵器の国内最出雲テクノロジーズの御曹司よ。
Nic mi to nie mówi. A!
防衛隊のスーツ作ってる
Wow.
なんか比較になんない財力。
Nawet moja.
店探しを頼んだのか。
そうよ。あんたがみんなにうまいもの食べさせたいって言うから最高の人選でしょ。
あ。
Ale tam mają persony, nie?
ご苦労やった。同期まとまっての非番なんてそうそうない機会や。大いに楽しんでくれ。
Hoshina z piwem.
乾杯。
Tak tylko mówię. Kurde, ale wiecie co? Myślałam, że to się inaczej potoczy, że się po prostu wyda, że Kafka jest kaiju i tyle. I teraz trochę mi nie pasuje ten tytuł odcinka. Czy to się jeszcze wydarzy, bo jeszcze połowa odcinka została i tak... Coś mi tu nie pasuje. Coś za, weso- coś za wesoło. No właśnie, a to wiadomo? W sensie wiedzą to dowódcy? Że kaiju im pomógł, czy nie?
甘いな市川。こっからが本番や。
Imprezowicz.
あんたはスタンドプレーが多すぎ。人的な感情。
Ej, czy ona nie ma szesnastu lat? Ona nie może pić. W sensie, wiadomo, że normalnie to by chlała, nie? Ale to jest anime i trzeba być poprawnym.
ああ、そりゃお前だけには言われたくねえな。
私くらい超絶技巧を持ってれば話は別です。
喧嘩は。
お前は我流が過ぎるんだ。基本をおろそかにする傾向がある。
お前こそ基本に
Oni to są walnięci we dwójkę, nie?
こっちも。
んなことより出雲さんスーツ弱すぎるんちゃうか。俺一匹も倒せなかった。
Boomer.
もっと力引き出してから言え。
ああ、先輩まで。
Naprawdę oni gadają tylko o tym wojsku i o akcjach. To jest u nich normalne. Ichikawa norm... Ja się utożsamiam z Ichikawą.
でもこれって
気づいたか。
Hmm?
いつの間にかみんな任務の話。
No właśnie, właśnie.
足りないものが見えてきた。
No, no, no dobra, nie?
俺だけじゃない。みんな強くなりたいんだ。
No to wiadomo, nie?
なんだとこちった年上を。
Ej, a co jak nawalony Kafka coś palnie, że jest kaiju? Trochę się, nie wiem, po prostu to jest tak absurdalne, żeby w ten sposób się ktokolwiek dowiedział, ale no my wiemy, że Kafka jest, jest jaki jest, jest Kafką. Boże, czasem mam wrażenie, jakbym... Nie, nie, dobra, boję się.
より強いやつしか敬わん。
Aha.
ちょっとじゃ勝負せいや。
Nie no, Kafka nie ma szans w tamtym.
ああ、こっちのセリフじゃ悪い。
Twoja stara. Znaczy wiem, że to jest tylko takie tłumaczenie, ale bawi mnie to. <laughs>
毎年の風物詩ですね。
Słodziak. E, Hoshina.
だけいただいて嬉しかったです。
Paniczu, wow, wow.
もう二度とお会いすることはない。
堂島さん、俺はただみんなにうまいもの食ってもらいたかった。
Czemu nie zobaczy?
お父様とは。
Oho, jakiś lore poznamy zaraz. Co, nie chciał, żeby jego syn był w wojsku, czy co?
あれ から 話してな いよ。
そうですか。
Coś takiego?
心配かけてごめん。堂島さん、今日も料理最
Ach, internet.
ん？
I znowu on?
聞かれたか。
トイレだ。
Hmm. Teraz będzie się go dopytywał, co z twoim ojcem, o co chodzi?
ま、おせいたい か
Mm, czy ja wiem? Oni wygl- Wiecie, oni są takimi rywalami, ale mam wrażenie, że to po prostu jest... Oni się, widać, że we dwójkę trzymają, że to będą ziomki. Chyba że mają jakąś tam przeszłość i jednak, jednak to nie o to chodzi. Nie wiem. Coś z ich relacją będzie na pewno, nie?
静まれ。そろそろ あれ発表しようか。
O, mów, Hoshina. Mogę cię wiecznie słuchać.
あれ？
Bardzo lubię twój głos.
日々のカフカ。作戦中、お前 の発見で被害が大幅に抑えられたことが評価された。
A, uff, się przestraszyłam. Cieszę się, że ktoś to docenia.
生隊員昇格や。
O to chodzi! Cieszę się, że Hoshina to docenił. Masakra. Mina nigdy by tego nie doceniła. Ona to jest taka cięta. Super, super, super. Super. Przynajmniej ja się cieszę.
防衛隊だいさん部隊へようこそ。
Wszyscy się cieszą. Cute. A, uśmiech mi z twarzy nie schodzi, aż mnie tu boli wszystko. Oni też się cieszą.
いい夜だな。
ん？
ければ、一人も欠けてほしくない。
Naprawdę. Czyli już wiemy, że ktoś odejdzie. Tym bardziej, że już wcześniej mieliśmy te znaki, jak Hoshina powiedział to Kafce, że no nie przywiązuj się ten, bo no to jest taka robota, że ktoś może umrzeć w akcji. O Jezu. Chyba że dzięki Kafce, że mają takiego kaiju, super będzie ich zawsze bronił, nie wiem. Cute, jak go podrzucają. Mega słodkie to jest.
そうだな。
Ja również, ja też, ja też. Mówię za siebie. No.
日々のカフカ。
Mm.
本日、本時刻をもって、候補生改め、正式に防衛隊員に任ずる。
Super.
全身全霊で戦うことを宣誓します。
Dobrze.
そ、それでは、失礼します。
Ona się cieszy.
浮かれるなよ。
Ech.
の隣で戦うには、まだまだ程遠いぞ。
Pamięta to.
やっぱりミナも覚えてるんだ。
No.
ああ、見てろよミナ。
Mina.
官呼び捨て罪。
Ach, już miałam mówić, że pozwoliła mu na odezwanie się, tak? Czekajcie, bo nie mogę patrzeć na swoją grzywkę. Już miałam się cieszyć, ale wiecie, ona tak, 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 taki ma styl komunikacji, nie? Takie sobie trochę jaja robi, ale wciąż. To pięćdziesiąt pompek mu dobrze zrobi, nie? On ma gównianą kondycję.
あ、またやっちまった。
怪獣はち号、およびきゅう号の件で、私は 本部にない。
Och, się przestraszyłam, nie? Jak on.
ビビった
<laughs>
長に任せてあるから、細かい手続きは彼に聞け。
よっ。
君を正隊員に推したのも星野だ。
No wiem, że Hoshina, wszyscy wiedzą.
もちろ ん先の線のことだがな。
Mina to gówno by mu dała.
に答え て
W sensie ona jest po prostu surowa dla niego, nie? O, uczy się po nocach. Cutie. Chciałam go przytulić po prostu i powiedzieć, będzie dobrze.
また副隊長に注意されちまうしな。
O nie, coś się stanie.
ん？
Boję się. Albo coś podsłucha?
トレーニングルーム？
Mm.
誰だよ、電気消し忘れたやつは。
Hoshina? Git. <laughs>
一体何を。
Ta walka, ta walka z, no z Kafką, nie? Z Kaiju numer osiem trochę chyba zabolała Hoshinę, nie? Że dlatego tak trenuje po nocach. Tak mi się wydaje, że po prostu sfrustrowało go to bardzo. U, nice.
この動き、ただのイメージトレーニングじゃ。俺は俺と戦った時の再現。
No. Ale patowa sytuacja, nie? Dosłownie jego przeciwnik tu stoi, nie? A Hoshina tego nie wie.
おなんや、カフカか。お前またこんな遅うまでやっとったな。
<laughs> 副隊長こそこんな遅くまで何やってんすか？
<laughs>
ああ、はち号対策や。
Cholera.
次遭遇したら一発でぶった切れるように。そもそも初手からしくったんや。力で言っとけば首飛ばせたっちゅうのに。
Boże, biedny Kafka.
それから五式やのうて六式使ってたら角ごと八つ咲きにできたわ。
Weź.
ビビりすぎやろ。普通の隊員の手には負えん。
お
Kafka, po prostu mu powiedz, dobra Hoshina, sorry, jestem człowiekiem, ale jestem też kaiju, chcę być um, waszym żołnierzem, będę wam pomagać, błagam, nie zabijaj mnie. Ja, ja nie wiem, czy ja bym to wytrzymała. Taki strach, że coś się znowu stanie, znowu się przemienię w kaiju i Hoshina mnie zabije. Ja bym chyba już się przyznała, trudno. Tylko, no właśnie, jest też to ryzyko, że jak się przyzna, to tym bardziej go zabiją, nie? Ja kumam, ale patowa sytuacja, nie?
おそらくきゅう号も近しい力を持ってる。せやから僕がやらなあか
Zara.
ああ、やっぱすげえなこの人。
Wow. No.
市民だけじゃなく俺たちのことも守ろうとしてるんだ。副隊長、
ん。ん？
戦力になれるよう頑張ります。
Patowa sytuacja, nie?
調子に乗るなボケ。
<laughs> Cute.
いちパーセントのやつが戦力になるなんて思ってへんわ。
失礼します。
Przezabawny jest ten Hoshina.
けどま あ
Bardzo lubię takie postacie. Mega ma charyzmę.
いちパーセントくらいは期待しといたる。
<laughs> I umie dodać otuchy, nie?
僕は 庁 舎に戻る。
Nie jest taki cięty.
やろよ。
りょ
Teraz przerzucam się na tą dziewiątkę, na tego kaiju, coś mam wrażenie. A. Jeszcze jakieś inne stwory? Co jest grane? Kaiju numer dziesięć. Oczywiście nie można skończyć fajnie odcinka, zawsze muszą zostawić coś takiego, że się człowiek stresuje, nie? Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Bardzo dobry odcinek, bardzo fajny. W przeciwieństwie do poprzedniego taki satysfakcjonujący, nie? Że dużo fajnych rzeczy się wydarzyło. I pamiętajcie, że możecie wesprzeć mnie na Tipply, link w opisie. Sayonara.